Ryan Gosling Star Wars? Jaki będzie kolejny film legendarnego reżysera? W co gra Marvel? Witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o wszystkim, co najlepsze w świecie kina. Zostawcie lajka i subskrypcję, by nie przegapić kolejnych filmów. Zaczynamy! Ryan Gosling w Star Wars. Ryan Gosling zagra w filmie kinowym Star Wars. Najważniejsze portale branżowe potwierdzają informację o roli Goslinga w Star Wars, więc raczej nie jest to plotka. Mamy więc pierwszy w historii przypadek, gdy główną rolę zagra aktor z pierwszej ligi Hollywood. Co ciekawe, według plotek to Ryan Gosling miał zgłosić się do producentów z chęcią zagrania roli. Niestety, obecnie nie wiemy zbyt wiele o nadchodzącej produkcji. Znany jest jedynie reżyser Shawn Levy oraz scenarzysta Jonathan Tropper. Panowie współpracowali wcześniej przy hicie Netflixa, Projekt Adam. Spielberg tworzy nowy film. Jeden z najlepszych reżyserów w historii kina, Steven Spielberg, pracuje nad kolejnym filmem. Niestety projekt jest trzymany w tajemnicy i obecnie nie wiemy o produkcji praktycznie nic. Jedynymi informacjami, jakie wyciekły do sieci, są plotki o tematyce filmu oraz powrocie reżysera do korzeni. Rąbka tajemnicy ujawnił jednak niedawno Colman Domingo w rozmowie z portalem Deadline. Według aktora film może być jednym z najpiękniejszych filmów o człowieczeństwie, jakie kiedykolwiek powstały. Skończyłem czytać scenariusz i po prostu rozpłakałem się jak dziecko. Według mnie to jeden z najpiękniejszych scenariuszy traktujących o człowieczeństwie. A może i najpiękniejszy? Tak, miałem łzy w oczach. Wszystko przez to, w jaki sposób Steven Spielberg wierzy, że możemy być ludźmi, jakimi naprawdę moglibyśmy być. Z perspektywy tego, co na zewnątrz, to doświadczenie w stylu science fiction. Steven zawsze skupiał się przecież na gwiazdach i księżycu. Tylko tyle mogę Wam powiedzieć. Prace na planie mają rozpocząć się w marcu, a za zdjęcia do produkcji będzie odpowiadał nasz rodak Janusz Kamiński, stały współpracownik Spielberga. Nominacje do Złotych Malin. Poznaliśmy nominacje do Złotych Malin. O tytuł najgorszego filmu roku będą walczyć druga część Jokera, Megalopolis, Borderlands, Madame Web i Regan. Każda z produkcji otrzymała sześć nominacji. Z tych filmów obejrzałem tylko Jokera i podejrzewam, że ten film zgarnie najwięcej statuetek, jako największe rozczarowanie roku. Skoro mowa o nominacjach. Poznaliśmy również nominacje do Oscarów. Katastrofalne pożary w Los Angeles spowodowały opóźnienie w ogłoszeniu kandydatów, ale w końcu dostaliśmy pełną listę. Najwięcej nominacji otrzymała Emilia Perez, trzynaście, oraz po dziesięć The Brutalist i Wicked. W najważniejszej dla nas kategorii, czyli efektach specjalnych, moim faworytem jest Królestwo Planety Małp. Jednak patrząc na listę nominowanych, wygra pewnie druga Duna lub Wicked. Niestety kategorie techniczne dalej są oceniane również przez osoby niekompetentne w tych tematach i zwykle wygrywają nie najlepsze efekty, a najbardziej znany film z nominowanych. W kategorii na najlepszy film osobiście chciałbym, by wygrało Konklawę oraz w kategorii aktora Ralph Fiennes. Chociaż filmu jeszcze nie widziałem, to wiem od zaufanej osoby, że film jest genialny, a Ralph całkowicie zasługuje na Oscara. Plotki o Zaplątanych. Kolejne plotki o castingu do aktorskiej wersji Zaplątanych. Według My Shine to Shine Hello obecnie faworytką do zagrania matki Gertrudy jest Demi Moore, gwiazda tegorocznej Substancji.
I to jest świetna wiadomość. Moim zdaniem Demi idealnie pasuje do tej roli i jak pokazała w tym roku, dalej potrafi świetnie grać. A Gertruda może tylko zyskać, jeśli ta plotka się potwierdzi. Wcześniej do tej roli były przymierzane Kathleen Hahn lub Jennifer Lopez. Na temat filmu wypowiedział się również Zachary Levi. Gwiazda Shazama stwierdził, że jest za stary, by zagrać główną rolę i jako najlepszego kandydata wskazał Timothée'ego Chalamet. Aktor dodał również, że miłym akcentem byłoby, gdyby wraz z Mandy Moore podkładali głosy dwójce bohaterów w animacji, zagrał rodziców Roszpunki, co byłoby miłym akcentem. Cześć Nero. Co tam? Co to Nero? Ech, koty. Plotki o Avengers Doomsday. Kampania marketingowa nowej części Avengers trwa w najlepsze i dzień bez plotki na ten temat to widocznie dzień stracony dla Marvela. Tym razem na temat filmu wypowiedział się Benedict Cumberbatch, odtwórca roli doktora Strange'a. W wywiadzie dla Variety aktor powiedział, że Doktor Strange robi sobie przerwę w kolejnym filmie Marvela oraz że nie pasuje on do tej części historii. Wydaje się, że te słowa jasno oznaczają nieobecność aktora w tej części Avengers. Jednak Scooper Divinity Seeker, co do którego informacji można mieć często zastrzeżenia, jednak kilka ostatnich plotek się sprawdziło, twierdzi, że Brytyjczyk w filmie zagra jeden ze złych wariantów Strange'a, który stanie po stronie doktora Dooma, którego jak wiemy oficjalnie zagra Robert Downey junior oraz kapitana Hydry, portretowanego przez Chrisa Evansa. Marvel ewidentnie myli tropy i próbuje zachować w tajemnicy jak najwięcej szczegółów nadchodzącej superprodukcji. Patryk Vega wypuścił nowy film. Niestety Vega wrócił z nowym gównem, znaczy filmem. Tym razem stworzył produkcję na rynek międzynarodowy o Putinie. I nikt nie chce tego tworu filmopodobnego oglądać. Pojawiły się pierwsze wyniki box office z zagranicznych rynków, a konkretnie z Wielkiej Brytanii, gdzie to filmidło zarobiło sto pięćdziesiąt dolarów. Tak, sto pięćdziesiąt dolarów, czyli jakieś sześćset złotych. A budżet filmu wyniósł podobno czternaście milionów zielonych. W Polsce film też jest klapą. W weekend otwarcia obejrzało go ledwie czterdzieści tysięcy osób. Obsada drugiego sezonu Fallouta. Serial Fallout nieoczekiwanie stał się jednym z najlepszych seriali dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i wiadomo było, że po tak dużym sukcesie kontynuacja jest pewna. Amazon szybko potwierdził tę informację, a fani zaczęli spekulować o obsadzie drugiego sezonu. Najpierw dowiedzieliśmy się, że w serialu wystąpi Sam w domu, czyli Macaulay Culkin, a teraz zdaniem insidera The Insider, którego informacje w przeszłości się sprawdzały, Kumail Nanjiani dołączył do obsady drugiego sezonu. Osobiście byłem zachwycony pierwszym sezonem serialu i każda informacja o kontynuacji napawa mnie optymizmem. Trylogia Oceans doczeka się kolejnej części. David Leitch, twórca Johna Wicka, negocjuje posadę reżysera kolejnej części hitowej trylogii opowiadającej o złodziejach z klasą i kasą. Oczywiście cieszyć się będziemy dopiero jak zostanie podpisany kontrakt i zostanie to potwierdzone oficjalnie. Osobiście trzymam jednak kciuki za powodzenie negocjacji. Ciekawie byłoby zobaczyć ekipę w stylu reżyserskim Leitcha. Star Wars stawia na gwiazdy. Rozpoczęliśmy odcinek informacją o filmie z franczyzy Gwiezdnych Wojen i tym samym tematem zakończymy. Patty Jenkins od kilku lat pracuje nad wojennym filmem w uniwersum stworzonym przez George'a Lucasa. Wydawało się, że projekt został odłożony na półkę po porażce drugiej części Wonder Woman, jednak jak się okazuje, projekt nie upadł.
W sieci pojawiła się plotka, że kandydatem do głównej roli jest Chris Pine, znany między innymi ze Star Treka. Pine miałby zagrać rolę pilota X-Winga. Rogue Squadron inspirowany jest cyklem książek X-Wingi z Legend, dawniej Expanded Universe. Opowiadają one o pilotach myśliwców walczących z Imperium. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, zostaw lajka, komentarz i subskrypcję. Do zobaczenia za tydzień.